Hejka kochani, przychodzimy do Was z takim trochę challenge'em, znowu taką zabawą książkową. Są to takie kalambury, gdzie my z Alą po prostu... Moje czoło jest ogromne, proszę na nie nie patrzeć. Gdzie po prostu z Alą narysowałyśmy jakieś elementy z okładek różnych i będziemy zgadywać nawzajem po prostu, co to są za książki po naszych rysunkach. E, tak umówiłyśmy się, że do trzech elementów raczej z tych okładek, Ala rysowała je przed chwilą na kolanie na telefonie, więc ona troszeczkę inaczej to zrobiła. Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, w ogóle nagrywamy to drugiego dnia na biwakach i jesteśmy głupie, bo wczoraj wyglądałyśmy w miarę, nie byłyśmy zmęczone, mogłyśmy to nagrać, ale nagrywamy to drugiego dnia.
Ale nam się chciało wczoraj.
Tak, nagrywamy to drugiego dnia, e, zmęczone, <laughs> upocone, wieje wiatr jeszcze straszny. Ale no cóż, przynajmniej macie ładne widoczki z tyłu, tutaj trzy drzewa, wiatr we włosach.
Można tak powiedzieć.
E, I co, myślę, że sobie już zaczniemy. Ja jestem ciekawa, jak to w ogóle wyjdzie.
Jezus, na mnie coś spadło.
<laughs> Szyszka. Szyszka cię uderzyła.
Oła.
E, ja też po prostu powstawiam tutaj te zdjęcia, więc Ala, to jest y, pierwsza twoja okładka, którą musisz...
To czekaj, może trochę poprawić.
Jezu, jakie mam włosy w tym... No, co to jest, Ala? Skup się.
To ja ładnie narysowałam.
No co, to są trzy bardzo ważne elementy, nie będę całej okładki rysować przecież, byś od razu zgadła.
To ja inaczej zrobiłam.
Trudno. To jest moim zdaniem bardzo proste.
Różowa jest okładka?
Nie, nie obrysowałam okładka.
To co to jest?
Wstęga. No widać od razu, skup się. Miecz, wstęga czerwona i ogień.
Mm, This Violent Delight?
Nie.
To trzecie.
Nie.
Gdzieś tam jest różowe.
Ale to jest czerwona wstęga.
To jest czerwony według ciebie?
Jest. No tak, było napisane nawet jak rysowałam.
Boże.
Czerwona wstęga, miecz i ogień. Wiesz co? W ogóle to byśmy mogły zrobić na trzy słowa i jak ja bym ci powiedziała to, to już powinnaś wiedzieć.
Ale nie wiem.
No z ogniem.
Czytałam to?
Tak. Nie brałam jakoś takich, nie wiem, mega najnowszych. Różne brałam, takie, co się z tobą kojarzyły.
Jezus, a ja mam to w ogóle?
Masz.
A jakie robimy podpowiedzi to?
<laughs> Dobra, czyli znowu bawimy się. Trzy punkty za e, zgadnięcie, dwa punkty za podpowiedź.
Ty będziesz miała łatwiej znowu.
Okej, no ja, ja ostatnio miałam łatwiej. Zapraszam Was do filmiku z zgadywaniem okładek. <laughs> Zobaczcie te plamy, które Ala mi przygotowała. E, podpowiedź, no to to jest trylogia. I bardzo ważny jest dla tej trylogii ten ogień.
Ogień.
Mhm. No, Ala, wstyd.
Dlaczego?
Bo bardzo lubisz te książki. Znaczy, no, pierwszy tom lubisz bardzo.
Wstęga to Scarlett. Ale miecza tam nie ma.
Nie, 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 ta, nie, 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 to jest taka od ubrania, no.
Od ubrania, Jezus.
Wstęga. Ogień i miecz.
No Jezu, nic mi nie przychodzi do głowy, no.
Dobra, to jeszcze jedna podpowiedź za jeden punkt, tak. Trzeciego tomu nie przeczytałaś, dwa pierwsze przeczytałaś, ci się podobały, nie, a trzeciego nie możesz przeczytać, chociaż próbujesz i próbujesz.
Dwory. Gołąb i wąż.
Nie, próbujesz. Nie próbowałaś go tej węża.
Pró- Próbuję.
Jest. Co jakiś czas ci się przypomina o tym, że warto by było to dokończyć.
Jezus, wojna makowa.
Tak! Że ona stoi, ma takie wstęgi od ubrania, trzyma miecz i ma taki ogień w ręce.
Ale to w ogóle tego nie przypomina.
No bo to przecież...
Bo to są bardziej trzy słowa niż kalambury.
No właśnie tak, no jakbym przecież narysowała ci tu dziewuchę z mieczem w ręce, to byś od razu wiedziała, co to jest.
Nieprawda, nie od razu.
Teraz ty dajesz. <laughs> Ala, ja przez myślałam, chociaż człowiek rozkraczył. Ja wiem, co to jest chyba.
No ty masz łatwiej przez to.
Yy, to jest
Że się nie...
yy, ten pierwszy, ostatni dzień.
No chyba tak, nie pamiętam tego tytułu.
Tak, bo to jest na moście oni są. No tak, ale pierwsze co jak zobaczyłam, to, to myślałam, że to jest rozkraczony człowiek, to ma piersi. I się zastanawiam, co ja czytałam takiego dziwnego.
Dawaj.
Dobra, możesz punkty zapisywać. No to jest proste.
Co to niby jest?
No co to jest? To jest jeden element na okładce, tak.
Kwiatek.
No.
Florystki.
Tak. No. Co to jest? Ale wie.
Na pierwszy rzut oka myślałam, że to jest jakaś pałka, tu sznurek jakiś.
A nie, bo to jest białe i po prostu nie, mal- nie chciałam się pomalować. <laughs>
No ładnie.
To jest na pewno jakaś dziewczyna.
<laughs> Tak.
I ona trzyma kosz.
To jest kosz. <laughs> Nie.
Poczekaj, muszę pomyśleć, jakie są w ogóle okładki z człowiekiem, z całym, bo tutaj widzę ciało całe.
No prawie tam dotąd chyba było, nie pamiętam.
A.
Tak, no tak po pas, o, że tak powiem.
I to nie jest kosz, mówisz.
Ale jakbym samą kreskę zostawiała, to bym miała długi tułów.
To nie jest kosz.
To nie jest kosz.
A ona trzyma to tylko w tym miejscu.
No tak pod pachą ma.
<laughs> No tak w ręce, no nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć.
No ja muszę rozkminić, co to jest. Sierp jakiś, nie. Jak to nie jest kosz, kochani.
No nie jest to kosz, to jest coś gorszego.
Znaczy, nawet jakby to był kosz, to nie wiem, jaką miała książkę tu podać. To jest coś gorszego? Ale w jakim...
Zależy w jakim sensie.
<laughs>
Poczekaj, bo mam wrażenie, że jest...
No to ona tu ma pod pachą, bo...
No. I ma grzywkę, <laughs> jak widać.
No to musi...
<clears throat>
Nie no, musisz mi chyba podpowiedzieć.
Jezus. Dwukolorowa jest okładka. Mogę ci jeden kolor podpowiedzieć.
Dużo. No.
Różowy.
Boże! No to ja bym od razu pomyślała o muchomorach w cukrze, ale to nie jest to, bo ona nic tam nie trzyma.
Nie, ona nie trzyma żadnego kosza.
Tylko jest... Ale to też nie jest kosz. <laughs> A może tak grzyby trzyma.
Ale, ale się śmieję z ciebie.
E, różowa, o, różowy kolor, że jest na okładce, to powiem ci...
I nie tylko, jeszcze jeden.
No wiem właśnie, ale...
<clears throat>
Bardzo mi jest w ogóle trudno przypomnieć sobie różowe książki.
No niedawno to czytałaś, no, z babami na okładce.
Z babami?
Nie no, z babą, no po prostu.
A.
Baba jest na okładce, taki prawdziwy człowiek.
<laughs> Nie, no to nie są ci kosmici.
Nie jakiś rysunek.
I tam nie ma różowego nawet.
Nie, ja nie. No, niebieska jest okładka. <clears throat> A mam chrypę, Boże.
No to chyba musisz mi dać.
No to drugi kolor to jest żółty. Okładki. Mało masz żółtych książek.
No właśnie nie, bo i ostatnio czytałam.
No niedawno, nie ostatnio.
No dobra, ale... Żółto-różowa okładka.
Tak, i z babą. <clears throat> Jezu, jaką mam chrypę. No Andzia.
Jezu, nie mam pojęcia, nie mogę w ogóle załapać tych kolorów, żebym taką miała.
No podobała ci się ta książka.
Z babą. Ale ja nie wiem, co to trzyma, ale musisz mi powiedzieć, co to jest.
Mm. No przypomnij sobie. Nie mogę ci podpowiedzieć, bo to jak ci podpowiem, to już będzie...
<laughs> Takie narysowała. Aha.
To za łatwe będziesz miała.
Jezu, co to jest? Jakiś bicz? Kurde, ja nie wiem.
Nie no, to jest pojemnik. Na co pojemnik?
Poczekaj chwilę jeszcze.
No, trzecia podpowiedź, to ci powiem, co to jest za pojemnik.
No.
To chcesz?
No mów, bo nie zgadnę.
No to jest urna.
Boże, czy to jest... Cieszę się, że moja mama umarła. Ja w życiu po tym nie zgadła, że to jest urna stara. Ona se to trzyma jak koszyk. Widziałaś, kogoś się tak urnę trzyma?
No Jezu, nie umiem rysować. Nie musisz na mnie krzyczeć.
To jest urna.
<laughs>
Laska na wyrąbaniu siedzi z urną, tak?
No ty chyba sobie żarty robisz.
No to księżyc tu masz jeszcze. Taki krzywy.
Wygląda jak banan.
To jest księżyc jak coś.
A to co to jest?
Lampa taka.
Mi się wydaje, że to jest Babel.
Nie.
Nie!
Nie.
Tam były takie lampy.
<laughs> Nie pamiętam, jak się nazywa ta książka, muszę pomyśleć.
No to Andzia super.
Ale dobra, wiem, pamiętam. Przypomniało się.
Ciągle się psuje nasz statyw.
Ciągle tam się grzywka psuje, już mam dosyć.
A to co to jest?
Taki, o, taki różowy wokół tej, yy, tej lampki jest.
Jeszcze światło.
Tak, takie różowe. I ona jest jakby w centrum, ta, znaczy w centrum, no jakby jest tytuł i to jest nad tytułem.
Kurde.
Tak chyba.
Nad tytułem?
No i coś tam jest jeszcze, tak, no ale już nie rysowałam wszystkiego, bo dużo jest na tej okładce. Ale to jest takie, najbardziej, moim zdaniem, takie najbardziej mi się rzucił w oczy, ten fragment.
No bo ja myślę, że to Babel, bo tam były takie lampki.
Nie, nie. Nie.
Nie. A ciemna czy jasna okładka?
Trochę taka, trochę taka.
No to super.
Mogę ci powiedzieć, że ktoś jest, o, jakby ktoś jakby jest dookoła tej lampki, w sensie ręce kogoś. Ale nie umiem rąk rysować. Ale ktoś jakby ją, no tak jakby, no jest niedaleko tej lampki, tak ktoś z tymi rękoma.
Tak trzyma? Nie wiem, jeszcze jedną podpowiedź.
Mm, to już taką większą ci trochę dam, że jest fioletowa cała i ma właśnie ciemny fiolet, jasny.
Aha, już wiem co to jest.
No.
Yy, miasto tułaczy?
Tak, to jest miasto tułaczy. Tak. No dobra, ty musisz wziąć. To tam ona ma, no tutaj zresztą się pojawi okładka.
<laughs>
Co to jest? To jest maska?
Nie wiem co to jest, tak szczerze. <laughs> Jest dziewczyna na okładce i ma takie coś na twarzy.
No to... <laughs> Ją parzy.
Nie ma takie coś na twarzy, powiedziałam.
No dobra, ale co to jest?
No nie wiem, nie mogę ci powiedzieć. To jest taki kształt, że powinnaś się domyślić.
Nie wiem, broda jakaś to jest?
<laughs> To nie broda.
Maska?
Trochę dawniej to czytałaś. Z rok temu?
To jest maska jakaś chyba, no.
Nie, to jest narysowane po prostu, no. Żadna maska. <laughs> Na twarzy jest narysowane takie coś. No co ci to przypomina?
No maskę właśnie!
Nie.
A jak już sobie tak uważasz coś w głowie,
Tu masz takie siup, a tu masz takie siup, siup, to co to jest? Jakieś zwierzątko.
to jest zwierzątko.
No nie do końca, po prostu ma przypominać zwierzątko. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ja tę książkę mam jeszcze u siebie.
Nie wiem.
Bo muszę przejść.
Tak szczerze chyba tak.
No może to jest jakiś szkarłatnych żurawi?
<clears throat> Nie. Ona tam nie miała czegoś takiego.
No dobra, ale ma pióra wokół siebie. Może <laughs> to jest też
Ale dobrze myślisz. O, jaki ładny motylek. Dobrze myślisz.
czy jakiś ptak?
No. Chcesz podpowiedź?
Boże, ale lak mózgu, no.
W tytule też jest nazwa ptaków.
Szóstka wron.
Nie.
Nie znam innych ptaków. W tytule?
Tak.
Ptak?
No. <clears throat> Ptaki. No, chcesz jeszcze jedną podpowiedź?
No poczekaj, czekaj chwilę, muszę pomyśleć, jakie ja o, jakie książki o ptakach czytałam.
No nie o ptakach, tylko z tytułem ptak. Jezu.
No dobra, ale to jest ważne. W takim razie, skoro to jest w tytule.
No, były ważne w książce.
Nie no, no jak nie pamiętam za Chiny, poczekaj, stój. Taka ma, ma nie maska, dziewczyna na okładce.
No i w tle też trochę jest ten ptak narysowany.
Boże, nie wiem, nie, musisz mi dać jeszcze jedną podpowiedź.
Poczekaj, muszę się <laughs> zastanowić jak. Yy, na końcu, w ostatniej scenie książki był bardzo ważny ten ptak.
Ja w ogóle nie mogę sobie skojarzyć, jaką książkę ja czytałam z ptakiem.
No bo jak ci powiem nazwę, to już będziesz wiedziała, jaki jest tytuł.
No wiem, ale, że, ale to jest taki ptak, że istniejący na ziemi.
Tak?
No to stój, poczekaj chwilę.
Koloru czarnego.
Jakiś kruk, wrona.
Wrony.
Boże, jakie mi głupie... Wrony? No to powiedziałam szóstka wrona, to nie to.
No. Wrony! Petry Dworakowej.
A!
Jezu, Andzia.
Nie zgadam tego nigdy w życiu.
No przecież ona miała takie coś...
Jezu, wiesz co, w ogóle zapomniałam o tej książce. Po drugie, nie lubię tej książki strasznie.
Ty miałeś dwie podpowiedzi.
Tak, nawet chyba ty mi, znaczy ty powiedziałaś mi cały tytuł.
No.
Więc powinien mieć zero.
Powinnaś zero dostać.
No.
No chyba se żarty zrobisz.
No to jest na tej książce, tam, pra- tam praktycznie nic więcej nie ma.
Co to jest niby? I niebieski kolor jest?
Tak, tak.
No to teraz trzeba przejść wszystkie niebieskie książki w biblioteczce.
No, myśl. Co to jest? Co to może być to?
Nie wiem. Mm.
Pomarańczowe. Czemu takie?
Nie wiem, jakieś światełko.
No.
Jakieś kurde nawymyślałaś, nie wiadomo co. Ja teraz intensywnie myślę, jakie mam niebieskie książki.
Boże, w ogóle to jest takie śmieszne, ale to ci powiem dopiero jak zgadniesz.
Kurwa, nie pamiętam, jakie mam książki na biblioteczce. No, podpowiedz coś.
E, że ta książka się już pojawiła w ostatniej zabawie.
Myślisz, że ja pamiętam?
No! Ja już osta- właśnie ostatnio jak nagrywałyśmy filmik, to ja tobie dałam ci tę książkę po, okła- po tym, po czym po fragmencie okładki zgadnąć, a teraz ci dam inny <laughs> fragment okładki narysowany.
Ale ty mi dasz, czy ja tobie? No ale ja nie wiem.
Gadałyśmy o tym.
My o dużo książek gadałyśmy.
No, ale gadałyśmy o tym w tamtym filmiku dużo.
Nie wiem.
Właśnie o tym elemencie, że on jest na tej okładce. Ale go...
No nie wiem, no jeszcze jedną.
No, druga podpowiedź to jest książka autora, którego czytałaś, znaczy słuchałaś inne książki, a te czytałaś.
Jezus! To mogłaś się mniejszy ten niebieski dać.
<laughs> To... No,
Tylko jak to się nazywało?
ja nie pamiętam, co coś tam.
Ja też, ale to jest Riley Sager.
Zanim. Tak, no to ty masz, bo teraz to pok- tak, i tam jest po prostu jakby auta są tego światła takie na tej okładce.
Tylko przetrwaj noc? Coś takiego. <laughs> Nie no, całe tak patrz, bo tu jest taki kwadrat i są ludzie i to nie idą, tylko cień jest ich.
Dwóch ludzi idących. A,
Tylko nie umiem narysować cienia.
a ten kwadrat to w sensie nie jest okładka, tylko to jest jakby narysowane na okładce.
Na okładce jest jeden kolor tego, tego kwadrata.
I dwoje ludzi.
I lubisz tą książkę.
A, super. Ja lubię wiele książek i nie pamiętam żadnej z nich <laughs> aktualnie.
Ale tą szczególnie lubisz. Lubiłaś przynajmniej, jak mi mówiłaś o tym.
A dawno to czytałam?
No, trochę dawniej.
Uuu, to ciężko jak tak.
Chcesz podpowiedź?
Poczekaj, no jeszcze pomyślę, gdzie mam dwoje ludzi na okładce.
I oni są tacy mniejsi trochę, tylko tak mi się narysowało.
Mm.
Że tak w rogu są.
No nie, to na pewno nie jest mój ostatni dzień, bo oni tam są na środku, już dałaś y, ten.
Nie, to nie to.
Więc to nie to. A, no dobra, daj mi podpowiedź.
Tu czerwono jest. Kwadrat czerwony.
To są miedziaki.
Mhm.
No, to jakbyś mi nie powiedziała, że jest czerwony, to bym nie zgadła, ale no tak to to jest. No tak, bo tam są tacy ludzie mali. Bardzo dobra książka, bardzo polecam. Rzeczywiście, Boże, wiesz, ile ja to czytałam lat temu? Chyba z trzy.
Naprawdę?
No.
Masz. Boże.
Dobra, bo to mi się już nie chciało rysować.
Andzia! Ogień i motylek!
No.
Chyba oszalałaś.
No, ten motyl jest jakby, tam w tym motylku coś jest innego niż motyl. No, ale nie chciałam się tego rysować, za Chinem tego nie narysowała. Jakby jest w kształcie motyla coś.
Boże święty.
I ogień jest na dole i ta okładka jest trochę większa, nie? Ten motyl jest trochę wyżej, bo to jest jeszcze tytuł pomiędzy.
Motyl i ogień na dole?
Tak. I też lubisz tę książkę. Znaczy przynajmniej jak czytałaś, chociaż dawno, dawno o niej nic nie mówiłaś, ale wiem, że ją ci się podobała, jak czytałaś.
No ja lubię bardzo dużo książek. Z motylem na okładce?
Tak, tak. No mówię ci tylko, że ten motyl tak naprawdę to jest ten, coś ma innego w skrzydłach.
Jezus, nie mam pojęcia.
I ogień jest na dole i on jest właśnie taki brzydki. <laughs> Znaczy mniej niż mój rysunek, ale taki nie podoba mi się ten ogień, nie jest taki realistyczny.
Brzydki ogień. Nie wiem, jaki kolor okładki?
Biała jest w sumie, ale to jest taka, ona jest kolorowa ogólnie. Ale biała raczej, no. Boże, moje włosy wołają o pomstę do nieba dzisiaj przez ten wiatr.
No to chyba dawno czytałam, co?
No, z rok temu.
Uuu, żebym ja pamiętała.
No, szczerze to ja nie pamiętam za bardzo tej fabuły, więc nie wiem, czemu jest ten ogień.
Dobra, podpowiedź jeszcze raz.
Kurde, żeby ci nie za bardzo podpowiedzieć.
<clears throat>
Mm. Dobra, to powiem ci, że w tym motylu są twarze kobiet. Kobiety właściwie, chyba jedna kobieta jest w tym motylu.
Nic mi to nie dało.
No skup się, takie twarze są. Ogień. Bo ona jest, nie dam sobie ręki uciąć, ale chyba w afrykańskich klimatach? Coś takiego?
Córka bogini księżyca? Nie, Boże, co ja mówię?
<laughs> Tak, tak, to jest to.
Córka strażnika ognia. No.
To jest to. Dobra, to ty tutaj masz.
Jest z poprzedniej i tutaj z następnej. Więc tylko to możesz.
A, dobra, dobra, czy to jest tylko dom w lesie.
Tak, i są tak drzewka siup przez okładkę.
Nie, to nie będzie w mrocznym, ciemnym lesie. Nie, bo to tak?
Nie.
Ma jakieś drzewa.
No.
A to nie jest coś Ruth Ware? Jest, pod kluczem.
Nie.
Y, dom pani Westaway.
Nie. <laughs>
Ale Ruth Ware. W ciemnym lesie?
Tak.
Nie.
Nie.
No to to nie mów, że to jest ta dziewczyna.
Nie.
No to wszystkie powiedziałam pod kluczem.
Nie, jeszcze jedna jest.
Jest... Ruwel jeszcze jedna jest?
To wszystkie czytałaś i nie wiesz?
Boże, pomarańczowa pod kluczem. Dom pani Westaway żółta.
No, zielona źle.
Fioletowa, jeszcze jest jedno po drugim, no tak, no.
No.
Ale wiedziałam, że, bo ona wszędzie ma te domki, to ja właściwie to można było pod każdą Ruth Ware.
Czekaj, ile razy mi ty podpowiedziałaś?
No, chyba raz taki większy tylko. Tam.
No to ja dwa, a ty...
No teraz zgadam od razu.
Trzy.
Raz mi się udało.
Nie no, dwa razy.
A.
Ile ci zostało jedno?
Ostatnia, tak. I to jest coś takiego, bo na tej okładce jest właściwie tylko to.
A dealerów.
Tak.
Ła, łatwe.
<laughs>
Ostatnia twoja. To ostatnia czyta.
To jest zegar i dom.
Tak. Tak.
Zegar i dom.
Tak, ostatnio to czytałaś. I ci się podobało.
A, to jest wiem co. Nie, nie to miejsce, nie ten czas. No tak, bo, no to git.
No. To na ostatnio łatwo poszło.
Dobra, czyli w sumie co? Podliczamy punkty.
Trzy, trzy, czyli ty wygrałaś.
Ale i tak powinna mieć w jednym miejscu zero, więc dwanaście.
No ale i tak wygrałaś.
Dobra, w takim razie zapraszam Was do kolejnych filmików. <laughs> Bez rysowania już tym razem.
Dobra, kończymy, papa.
Tak, papa, bo tu ludzie są.